Siemanko, zbliża się koniec roku, wiadomo, Sylwester, ludzie się szykują na zabawy. Ja zazwyczaj jestem kierowcą i pewnie w tym roku też tak będzie, ale że lubię się bawić w różne domowe alkohole i ogólnie takie rzeczy, to zdarza mi się po prostu przygotować coś takiego, co mogę komuś wręczyć w ramach prezentu. Nie będzie inaczej w tym roku. Postanowiłem przygotować cytrynówkę taką z lekkim kopem. Co wchodzi w skład tej cytrynówki i w jaki sposób ją przygotuję. Otóż troszeczkę imbiru, to jest dosłownie łyżka stołowa tartego. Ja pokroiłem sobie w plasterki, aby było mi łatwiej później to przecedzić, bo oczywiście te cząstki stałe mm, odcedzę na sitku i to pójdzie wszystko precz, więc tak jak mówię, łyżka imbiru na dno, do tego trzy gwiazdki anyżu, z dziesięć piętnaście goździków, ponadto skórka z sześciu ładnych, dojrzałych, dojrzałych cytryn. Skórkę zdejmowałem takim nożykiem do obierania. Wtedy, yy, można powiedzieć, skroimy samą żółtą część, a biała zostanie na cytrynie. Tu mamy sześć cytrynek. Tak wygląda po obraniu. To jest, powiedzmy, pierwsza część. I magiczny składnik, którego, który natnę na cztery części, ale nie będę rozkrawał do końca. Można usunąć pestki, aczkolwiek później, przy, jak będę odcedzał wszystko, to one i tak mi e, zostaną na sitku. Całość zalewam litrem osiemdziesięcioprocentowego spirytusu. Chyba że ktoś ma jakiś inny alkohol, który by chciał użyć. Ja celuję w nalewkę o sile trzydziestu dwóch procent, czyli na ten litr osiemdziesięcioprocentowego spirytusu potrzebuję yy, pogubiłem się. Muszę sprawdzić na kalkulatorze. Zaraz przeliczę jeszcze raz. Yy, w podpisie yy, podam, jaka ilość wody powinna być, ewentualnie pozostałych składników, które dodam. Natomiast jeśli chodzi o drugą część, to tak przygotowane zostanie, już zmienia barwę na żółtą, zostanie sobie i będzie stało w kuchni, tutaj na blacie, tudzież w takim miejscu, gdzie tak do końca światło nie, nie pada, ale nie ma to większego tak naprawdę znaczenia. Będzie stało sobie przez tydzień. Natomiast dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku wyciśniętego z cytryny. Tutaj jakieś drobne farfocle są, ale jest on raczej przecedzony przez siteczko, więc nie ma tam żadnych pestek ani nic. Do tego dwieście gramów cukru, tylko że gdzieś lejek zapodziałem. Spróbuję delikatnie wsypać.
Po palcu. I łycha miodu. Tutaj to już zostawiam dla ten wybór samego miodu, jak kto woli, czy wielokwiatowy, czy spadziowy, czy wrzosowy. Wrzosowy nada bardzo intensywnego zapachu, więc raczej bym odpuścił wrzos. Niech się to rozpuści. Hmm. I teraz tak. To również będzie stało przez siedem dni. Oczywiście od czasu do czasu zamieszam, tak aby ten cukier się rozpuścił. Można dodać więcej cukru, jeśli ktoś woli yy, słodkie naleweczki. Ja akurat zostanę przy dwustu gram. Wydaje mi się, że przy dwustu gramach tego cukru wydaje mi się, że to jest już wystarczająca ilość, jeśli chodzi o słodycz. Natomiast muszę znaleźć jakąś fajną butelkę, do której później przez szyjkę dam radę wsadzić tą papryczkę habanero. No i co? siedem dni. Stoi jedno i drugie. Oczywiście warto by było od czasu do czasu przynajmniej tą część y, słodką tej <laughs> zalewy cukrowej zamieszać, tak aby się cały cukier i miód ładnie rozpuścił. Myślę, że już po trzech dniach powinno być wszystko ładnie rozpuszczone, ale tą część trzymam w lodówce. Mimo że nie powinna się zepsuć na zewnątrz, to i tak ją wkładam do lodówki, aby nie zaczęło tam nic fermentować. Natomiast yy, to, tak jak mówię, stoi sobie na zewnątrz, do żadnej lodówki nie wkładam. Yy, też od czasu do czasu tam zamieszam, aby przeszło, zamieszało się i wypukało ten barwnik i te składniki ze skórki oraz papryczki, troszkę kapsaicyny. Mm. Można zrobić bez anyżu, bo on też nadaje swojego charakterystycznego zapachu. Ja akurat lubię anyż, więc mi nie przeszkadza, ale ktoś, kto go nie lubi, może go to odpychać. Natomiast po siedmiu dniach odcedzę całość, zleję do jednego garka i uzupełnię tak, aby było substancji ciekłych, aby osiągnąć poziom
dwa tysiące pięćset mililitrów.
Przy takich proporcjach, przy tym stężeniu alkoholu, który był w moim spirytusie, powinienem osiągnąć około trzydzieści dwa procent alkoholu w gotowym produkcie. Jaka moc, jeśli chodzi o ostrość, zobaczymy za jakiś czas. Myślę, że gdzieś w okolicach Sylwestra mimo wszystko pokuszę się o to, aby skosztować malutki, malutką część tego, tej naleweczki, tej cytrynóweczki. Natomiast woltaż, no to jest z góry znany. Nie lubię wysokoprocentowych alkoholi, ogólnie nie lubię alkoholu, ale jeśli już mam się napić, to wolę taki niższy. Po prostu dłużej się człowiek upija. Dobra, to by było na tyle. Dzięki. Zapraszam do zrobienia i w ogóle próbowania z własnymi alkoholami. To jest naprawdę fajna zabawa.
Mniej więcej porównywalna z tą radością, którą mamy z własnych upraw warzyw i owoców w ogródku. Ponadto, jak ktoś lubi alkohol, to jego zabawa i jego radość jest jeszcze większa. Cześć, na razie i do zobaczenia.